Dzisiaj gramy w Among Usa z tym impostorem.
Co, Eryk, to jest uzależniające.
No i trzeba wygrać tą gierkę, nie?
Nie?
Nie ma innego scenariusza.
Wiesz co? Później powiem.
No, pójdziemy sobie tu na kamerki. Zobaczyć, gdzie ktoś jest.
On jest impo.
Dobra, tam było trzech. Idziemy do O dwa.
Runda jest.
Idziemy do O dwa. Dobra, dobra, tu też się nic nie zrobimy. Tak ludzi nie ma. Dobra, wychodzimy. I ten. Trzeba szybką gierkę ugrać, wygrać. No i się cieszyć z wygranej, nie? Dobra, dobra, dobra. Cyk,
Siema, gracie czy w poczekalni jesteście?
Jak gramy?
cyk. Nie, nie, nie. E, to było w ofisie, nie? Tak. Dobra, zamknięty. Dobra. Nie zobaczył, nie zobaczył. O, to ciała nie zauważył. Dobra, idziemy. Dobra.
Czarna, Weronika, jesteś mega sasem, serio.
No sam,
O,
Jesteś
<laughs>
dobra.
zajebistym sasem.
Ja jestem sasem.
A ja cicho siedzę.
Przez całą rundę biegłeś za mną, żeby mnie zabić, bo wiem, że jesteś impostorem i teraz jeszcze reportujesz ciało.
No. Nie.
Eryk. Eryk.
Biegam do dekontaminacji, bo Weronika tam wbiegła. I chuj, jak ja wszedłem, to, to ty uciekłaś w ogóle w drugim kierunku.
Właśnie, bo mnie gonił przez całą rundę.
Ja chcę tylko powiedzieć, że Alk i Ninja są na sto procent czyści, bo właśnie widziałem skanowanie.
Ja chcę powiedzieć, że Polak jest czysty. <laughs> Ty w trójkę po prostu, ty, ale dziękuję za
<laughs>
Czekaj.
poświęcenie.
Ile
Że ta, że...
Nie, dobra, raczej za tego killa i tak nie jest odpowiedzialna Czarna.
sekund ma to ciało?
Dobra, ci. Nie wiem, ile ma ciało, ale powiedzcie, gdzie byliście od Polaka zaczynając.
Pewnie sekundę, bo Eryk zabił.
Byłem w laboratorium całą rundę.
Ja byłem na górze przy lodziku.
Cii. A widział cię ktoś tam?
No byłem cały czas z Alkiem i Ninją.
A prawy,
Tak, i potwierdzamy się w trójkę, wszyscy mieliśmy skana.
prawy, lewy, czy...
Co?
Ja też was potwierdzam.
Który?
No i po co on wyszedł?
O, Eryk zabił.
Chyba...
Powiedz, czy byłeś impo.
Czekaj, czarna, czyli ile ciało miało mniej więcej?
Dobra.
A skąd ja mam wiedzieć?
Czyli według ciebie, ale według ciebie, no mu mówić, że chwilę miało, bo Eryk zabił, coś
Dobra, czarny nie zabijamy, bo ona jest tak podejrzana.
No tak,
takiego mówię.
Się nie opłaca jej zabijać.
no bo on wchodził do dekontaminacji, gonił mnie ogólnie przez całą mapę i wchodził do
A...
Musimy Polaka teraz
dekontaminacji
Dobra, jeszcze
zabić.
sam.
będę gadał. Ciało... Ciało, nie wiem, czy było świeże jak coś, ale wyszedłem z dekontaminacji i, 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 i od razu.
A gdzie było ciało?
To uważajcie na czarną.
Teraz skipnijmy.
No to tam był
Jest siedem
Dobra, czarną.
jeszcze Patryk.
Ale czekaj, gdzie było ciało? A kurwa, on...
Jak ja.
Gdzie było czarne było ciało?
Dobra, teraz Polaka trzeba zabić.
W laboratorium.
No to jest Patryk, kurde.
Za co ja?
Był stał obok nas.
Jak w laboratorium?
Ale Patryk był obok nas.
No właśnie, to on jest.
Jak w laboratorium ciało?
Nie ma co się zastanawiać. My, my,
Widziałem czarno jak wychodziłem. Ja widziałem czarno jak wychodziłem z Spectruma.
Śmiejcie
my jesteśmy czyści czarna, ja, Polak i Ninja, bo mieliśmy,
Ale w-
Ninja.
bo mieliśmy task, bo mieliśmy skana. Wszyscy.
No, a ja mówię, że był Patryk.
Ale ciało było w laboratorium X D?
Patryk, Patryk jest impo.
O kurde.
A, no to spoko, spoko, nawet nie masz dowodów.
No stałeś obok nas, wystarczy. Tylko tyle.
Co się stało?
No i tyle.
Dobra, koniec. Nie gadajcie już.
Dobra. Idziemy do... Idziemy za nimi po prostu. Zrobimy alibi. Dobra, wychodzimy. Tutaj się zrobi. Patrz. Nie. O nie.
Kto to był?
O nie. To Patryk zrobił, on chciał double killa zrobić.
Nie, cii, nie podpowiadaj.
Nie podpowiadam, tylko chuj ci w dupę.
O nie.
Okej. Pozwolę wam zgadnąć, bo wiedziałem, kto to był. Ale pozwolę wam zgadnąć.
No ja, ja dopiero dobiegałem.
Ja powiem tak, że czarna jest clear, bo była obok mnie teraz.
Patryk, ja muszę dać na Patryka, bo się zdradzę później.
Dobra. Zgadujcie sobie, ja już zagłosuję.
Nie wiem, jajko?
Może być Patryk. Może być Patryk.
<laughs> No chyba tak, bo on gra chyba na jakiejś pirackiej wersji, bo on chyba nie ma w ogóle.
<laughs> No.
Ja gram na starszej wersji tyle.
Dobra, nie, to Patryk na sto procent. Bo ja e, kończę tego taska przy lawie i patrzę, ciało leży, a Patryk ucieka właśnie.
Ja. Ej, ile jest, ej, ile jest kilku downa?
Gdzie ja byłem?
No Patryk ma zero. Patryk może na starcie zabijać.
Dobra, Patryk jest impostorem. Na stówę.
X D.
Patryk, co masz na swoją obronę?
To, że stałem jak wszyscy, zacząłem robić lawę, po czym ktoś jakiś geniusz wyskoczył, nie widziałem koloru, ale porzucił.
Ale czemu wyzywasz od gejów?
Powiedział geniusz, geniusz powiedział, nie gej.
<laughs> Dobra, dawać.
A, gejusz.
Geniusz powiedział.
Dobra, dawaj. Bo to...
Ej, słuchajcie.
Jakiś geniusz wyskoczył, czyli się teleportował, czyli go zabił jakby.
Dobra, teraz tylko trzeba ugrać gierkę.
Dobra, wierzę ci, Patryk, to jest Polak, to jest self-report.
Po, Polak się skanował. <laughs> Dobra.
Dobra.
Nie, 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 sorry, to czarna, czarna.
Patryk, Polak
Dobra.
Była czarna.
Ona była przy mnie. Ona była przy mnie. A my nie byliśmy tam.
Dobra, dobra.
A ja gadam, czekaj, mi się coś porypało, sorry, sorry.
Ile tam osób zostało? Dobra, muszę kogoś... Ile? Cztery osoby tylko, tak?
Ja po prostu mówię tak, że nie byłem impostorem, także S.
Nie, Patryk tam stoi, najgorzej. Dobra.
E, za chwilę będzie kolejna runda.
Dobra, tutaj niech lodzika robią.
Tak będzie i nie gadajcie już, bo mam dosyć, jak gadacie w trakcie gry.
Tutaj sobie laboratorium. Tutaj sobie niby ten.
Okej.
Jakiś sabotażyk? Nie, nie da się jeszcze. Dobra. Wychodzimy.
Ja nie zabijam. Ja i tylko oni mnie widzieli. Tak to elektryka trzeba iść. Kurde, po co oni tam są te drzwi? Cholerne. Dobra. Idziemy sobie do O dwa. Zrobić butel. Butlę. Ktoś tu przyjdzie. Ktoś tu przyjdzie. Kurde no. Nie.
Ja chcę tylko powiedzieć, że zgadliście tego killa, że to był Patryk.
To jest... Aha.
Um, I dlaczego moje pytanie będzie do Koryla? Czemu zacząłeś obwiniać każdego po kolei, najpierw mnie, a później czarną? Jakbyś miał więcej czasu, to byś zaczął jeszcze Jajco i Alka też.
O.
<laughs>
Nie śmiej się, tylko odpowiedz.
Nie no, żartowałem tylko. No bo skoro powiedziałeś, on się nawet nie bronił X D. Więc ja sobie żartowałem z tego jak coś.
Jest jeden mniej impostor.
No właśnie, i możemy to skończyć. Ja właśnie taski robię.
Dobra, to ja skip.
O Jezu, my daliśmy skip.
G G.
Kurwa, nieźle.
Dobra, jest git, jest git. Dobra. Teraz tylko trzeba ugrać gierkę.
Przynajmniej już macie dwóch.
Muszę dwóch zabić. Kurde, no muszę tego zielonego i tego czerwonego, bo nie pokonają. Po co on to robi? Bez sensu. Dobra, się to robi. No, ja pójdę sobie tu. O nie. O nie. Nie, czarny tam jest. Co ja mam teraz zrobić? Więc wszyscy w trójkę będą chodzić, nie? Mamy. Dobra, dobra. Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, co ja mam zrobić. Nie wiem, co ja mam zrobić. Muszę się jakoś rozdzielić. Może potem pójdę. Dobra, szybko. Czarna muszę. Muszę iść do czarnej. Jak czarną zabiję, to jeszcze jednego muszę zabić. Tylko gdzie ona teraz jest? Jest ona tu? Nie, nie ma jej tu. O nie, o nie, o nie. Nie. Gorzej, no. Teraz w trójkę będą. O. No to ja idę tu. I w trójkę będą chodzić, nie? Jak ja to mam ugrać? Idźcie mi to. Sabotaż. Szybko do wenta.
Dobra. O, jest git, jest git. Dawaj, szybko, dawaj, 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 chodź tu. No i wygrana gierka. Dziękuję. Łatwo,
Jak on zrobił tak
Jajco.
łatwo.
szybko?
E, Koryl.
Ale że serio?
Przecież kill cooldown nie jest aż taki długi.
Łatwiutko.
Przepraszam cię, Koryl.
On nie.
Jest, łatwo.
Patryk!
A, my, my
Już ci
Łatwiutka gierka.
powinniśmy iść na Vitalsy, a nie robić taski tak swoją drogą, bo ja wiem, że ty chciałeś dokończyć, ale no ja nie chciałem się rozdzielać z tobą, no.
O, ja musiałem przy, przez Office'a będą chodzić. Ale dobrze, że go zamknąłem ogólnie. Dobra, dzięki za
Ze mną?
Tak, z Polak z tobą, bo ja wiem, że
oglądanie. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę.
Czaj, a coś bo jakby musieliśmy to na
Do następnego.